No, witam serdecznie. O, jestem tak na obrzeżach tutaj mojej dzielnicy. Postanowiłem sobie wyjść na taki jeszcze poranny spacer i w spokoju też przywitać się z Wami, a troszeczkę poopowiadać Wam, co się wydarzyło, że mnie nie było. No, powiem szczerze, że wybrałem sobie niezbyt dobrą <laughs> ścieżkę, bo tutaj jest dość błotniście. Jestem na obrzeżach, tak powiedziałem. No ale dobrze, to jest taki troszeczkę niezapowiedziany live, ze względu na to, że przez około 2 miesięcy mnie nie było. I chciałbym powiedzieć, dlaczego mnie nie było. <laughs> Ponieważ ostatnio na kanale materiał, który widzieliście, to był z października 2000, chyba się wrócę, bo niezbytnio tu dobre miejsce do tego, żeby chodzić. Bardzo błotniście jest. Ostatni materiał, który zamieściłem na kanale, to było z tego gotowania żuru na chorzowskim rynku. I to tak naprawdę było ostatnie coś, co zrobiłem na kanale. I teraz dlaczego mnie nie było? Nie było mnie ze względu na to, że powiem szczerze, że byłem dość troszeczkę zmęczony tym całą koordynacją Święta Namiotów. Po raz pierwszy, jak mam kanał Wartościowe Życie, robiłem coś, co też było bardzo ważne z Bożej perspektywy. 2 miesiące przygotowań, później samo uczestnictwo. No i troszeczkę chciałem odpocząć. No ale też w międzyczasie, jak wiecie, nie będzie to dokładny cytat z pisma, ale nie zmagamy się z kościami, z krwią, a z zwierzchnościami duchowymi, więc można powiedzieć, że dopadły mnie pewne takie wątpliwości, oczywiście dotyczące wiary. I to było one bardzo mocne, więc musiałem sobie wszystko poukładać. Także to odbiło się na tym, że praktycznie na kanale nic nie robiłem. Więc jeśli chodzi o kwestię kanału, no to można powiedzieć, że była taka mała przerwa. Była ona około 2 miesięcy. Na Facebooku oczywiście, gdzie tutaj jestem, pokazywałem jakieś powtórki, rzeczy, które wcześniej wrzucałem. Pokazywałem też Rabiego Schneidera, jego ziarna objawienia. Ostatni odcinek jeszcze Wam pokażę w styczniu. No i tak mniej więcej to wyglądało. Czy to był czas takiej modlitwy, refleksji, no i zamysłu, co będzie w przyszłym roku. A tak to się składa, że no wiadomo, żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy, więc mamy jakieś wyzwania dnia codziennego, ale tutaj na kanale mówię o rzeczach, które są związane z kanałem. Tak więc zanim przejdę tak na krótko, co w przyszłym roku jeszcze dla Was będę miał, to chcę Wam życzyć błogosławionego roku 2022 według kalendarza gregoriańskiego, żeby Wkroczyliśmy z odwagą. Cokolwiek ten nowy rok przyniesie, abyśmy się nie poddali, bo ten, który jest u góry, jest mocniejszy od tego wszystkiego, co tu jest na dole. No i życzę Wam tak tradycyjnie do siego roku. No i tak jeszcze, jak już korzystam z okazji, że tutaj mówię, wyszedłem na jakąś normalną drogę, to powiem Wam, że jestem też wdzięczny tym ludziom, którzy dołączyli do kanału Wartościowe Życie na YouTubie. Jest już nas ponad 300 osób. Tak można powiedzieć, że w ciągu tego roku przybyło ponad 200 subskrybentów. Ja doceniam każdą osobę, dlatego że cieszę się z każdej osoby, dlatego że te ponad 200 osób uznało, że to, co pokazuję, to, co mówię, jest warte uwagi na tyle, żeby przynajmniej obserwować, co się dzieje. No i co się dzieje? Na pewno wrócę z właśnie programami Warte Uwagi, gdzie już pytałem się wcześniej, właśnie niecałe 2 miesiące temu, widzów, co byście chcieli, abym opowiedział. Mam parę tematów zasugerowanych przez widzów, tak więc one będą teraz w styczniu w opracowaniu. Będzie cykl programu Bliżej Izraela. To jest cykl takich fajnych 5-minutowych programów opracowanych przez Międzynarodową Chrześcijańską Ambasadę w Jerozolimie, więc będziemy oglądać miejsca historyczne, które związane są z Biblią. No i też o sprawy, które dotyczą Izraela na bieżąco lub no, z perspektywy ludzi, którzy tam mieszkają. Czy coś będzie jeszcze nowego? Nie wiem. Chciałbym zabrać Was ponownie do Arki Noego, raczej w sensie Muzeum Arki Noego. Już to było w 2018 roku, Was już tam kiedyś zabrałem na samym początku. Trochę się tam zmieniło. Będę rozmawiał z taką pewną służbą, którą dość ciekawy materiał zrobiła. Może zgodzą się na to, abym po prostu to zamieścił na swoim kanale. No i parę pomysłów na rok 2022, jeśli chodzi o kanał, mam. A co będzie, to po prostu zobaczymy, ale na pewno jak będziecie obserwować Facebooka, czy będziecie obserwować przede wszystkim YouTube, bo tam najczęściej wrzucam materiały. Kto ma aplikację Telegram, to też tam tak dodatkowo wrzucam. Wygodna dość aplikacja, ale raczej używam Facebooka i YouTube'a. Tak więc co do nowego roku, to tak jak powiedziałem, będą te nowe rzeczy, będzie się działo, cytując, można powiedzieć też i piosenkę. I na pewno zobaczycie ciekawe rzeczy w 2020 roku, jeśli chodzi o kwestię wartościowego życia. Na pewno będę chciał jeszcze w tym roku, już mówię o roku 2022, także jeszcze raz koordynować Święto Namiotów, które odbędzie się, jak dobrze pamiętam, chyba w październiku. I tytuł tego będzie Ziemia Obiecana, tak więc No może teraz przechodzimy przez taki czas pustyni, bo mamy dość ciężki czas. Tak więc dojście do ziemi obiecanej to jest coś fajnego, nie? Dobra, nie zagaduję was, bo chciałem was tylko poinformować, że mam się dobrze, żyję, <laughs> że jestem i wracam do was po nowym roku. Wracam do was po nowym roku. Przypuszczam, że tak zacznę od takiego programu właśnie podsumującego ten rok 2021. Mam taką już małą tradycję takich programów specjalnych. One są troszkę dłuższe. Nie robię ich za często, bo wiem, że w dobie dzisiejszego internetu, a w szczególności jak taka aplikacja jest, dobra, niech będzie, nie robię reklamy TikTok na przykład, to ona jakby wymusiła trend takich bardzo szybkich i konkretnych filmików, kilkuminutowych wręcz, więc wiem, że mniej więcej średnia oglądalność moich filmików to właśnie trochę ala takie TikTokowe, chociaż na TikToku mnie nigdy nie znajdziecie. I to by było tyle. Ten program specjalny tak planuję zrobić na styczeń. Oczywiście wtedy Wam tam opowiem więcej na spokojnie. Oczywiście będzie to wszystko okraszono piękną muzyką uwielbieniową. No i to tyle. No to jeszcze raz błogosławionego 2022 roku. Według takiego, można powiedzieć, kalendarza Bożego jest to rok szabatowy, czyli rok, w którym według tego, co Bóg mówił kiedyś do Izraelitów, aby ziemia odpoczywała, tutaj jestem też takie troszeczkę pola, aby ludzie odpoczywali, aby to był taki rok takiego totalnego odpocznienia. I też tego życzę, żeby właśnie ten rok 2022, według tego kalendarza, z którego my korzystamy, też był takim rokiem odpocznienia. Tak więc od tego wszystkiego zamętu, który się dzieje na świecie i od tego wszystkich problemów, które są, a jakiekolwiek one by nie były, to z odwagą Bożą wkraczajmy i bądźmy w tym roku 2022. To by było wszystko. Nie wiem, ile mówiłem. Będę starał się też mówić krótko, rzeczowo i na temat. Czy to w takich live'ach, czy to w wszystkich programach, które będę kierował do Was. No i cóż, widzimy się już niebawem w nowych programach, które będą na YouTubie i oczywiście też tutaj, wiadomo, też będę wrzucał na Facebooka, więc błogosławione jeszcze raz, błogosławionego 2022 roku i do zobaczenia. Cześć, pa.